Twórcą materiału jest użytkownik @HackerJohn. W porozumieniu i za jego zgodą materiał został przetłumaczony i zdubbingowany na język polski. W opisie macie odnośnik do materiału w oryginalnym wykonaniu w języku angielskim, link do profilu twórcy oraz do kontaktu z nim na platformie X. TikTok ma ponad 750 milionów użytkowników. Został pobrany 2 miliardy razy w sklepie Play i App Store. Pewnie już jesteś jednym z tych 750 milionów użytkowników. Jeśli szukasz sprawdzonego sposobu na włamanie się na konto TikTok, to jesteś w odpowiednim miejscu. Jest mnóstwo fałszywych stron, które obiecują hakowanie TikToka, ale kończy się to tylko wypełnianiem ankiet, z których nic nie wynika. To tylko strata czasu. TikTok to firma warta miliardy dolarów, więc nie ma automatycznego sposobu na włamanie się na konto. Ale jeśli masz umiejętności techniczne, to możesz spróbować. Cześć, dzisiaj pokażemy Wam 5 sposobów na włamanie się na konto TikTok. Hej, tu John z kanału HackerJoe. Witajcie na naszym kanale. Pokazujemy technologie, takie jak umiejętności hackingowe, jak hakować, jak zostać hakerem, języki programowania, najlepsze strony i niesamowite rzeczy. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał i kliknąć dzwoneczek z powiadomieniami. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, uwagi lub opinie na temat tego filmu, zostawcie komentarz. Na początku zaczynamy. Pierwszym sposobem na włamanie się na konto TikTok jest wykorzystanie metody phishingu. Phishing to łatwy sposób dla hakerów na przejmowanie kont TikTok. Haker może wysłać fałszywe maile do użytkowników, udając, że są z TikToka. Treść tych maili może na przykład informować, że twoje konto zostało naruszone i potrzebuje twoich danych, aby pomóc w jego odzyskaniu. To tylko jeden z przykładów, jak cyberprzestępca może zmanipulować cię, żebyś podał swoje dane osobowe. W 2019 roku była to luka, która pozwalała hakerom wykorzystać link i system wiadomości TikToka, żeby wysyłać użytkownikom wiadomości, które wydawały się pochodzić z TikToka. Jeśli użytkownicy kliknęli w link, hakerzy mogli uzyskać dostęp do wszystkich kont i przejąć nad nimi kontrolę. Hakerzy mogli robić, co chcieli z tymi kontami. Jeśli pytasz, jak bronić się przed atakami phishingowymi, użytkownicy powinni być edukowani i informowani o cechach phishingowych e-maili, żeby umieli je rozpoznać. Oto, co możesz zrobić. Zawsze sprawdzaj adres URL przed zalogowaniem. Uwierzytelnianie dwuskładnikowe, nie klikaj w żadne linki, ani nie otwieraj załączników z podejrzanych maili. Nie wpisuj żadnych danych osobowych z wyskakujących okienek. Zwracaj uwagę na błędy w treści maili. Drugim sposobem na hakowanie TikToka jest oprogramowanie keylogger lub zdalny keylogger. Zdalne keyloggery głównie wpływają na nasze urządzenia mobilne lub laptopy, ponieważ cyberprzestępcy muszą najpierw uzyskać dostęp do Twojego urządzenia, a potem zainstalować oprogramowanie, które rejestruje wszystko, co wpisujesz na klawiaturze. To oznacza, że każdy naciśnięty klawisz jest zarejestrowane, kiedy logujesz się na swoje konto osobiste, na przykład w e-mailu, banku, TikToku itp. Hakerzy mogą mieć dostęp do tych informacji i mogą zhakować Twoje konto.
Teraz zobaczmy, jak chronić się przed zdalnymi keyloggerami. Nie używaj aplikacji klawiaturowych od osób trzecich. Nie otwieraj żadnych załączników, ani nie klikaj w linki w wiadomościach e-mail, bo keylogger może być ukryty w załączniku. Zainstaluj aplikacje antyszpiegowskie, które pomogą wykryć, wyłączyć i kwarantannować oprogramowanie typu keylogger. Trzeci sposób, aby zhakować konto TikToka. Atak siłowy to jak użycie młota, gdy hasło jest jak klucz do otwarcia drzwi. Haker może wypróbować 2,18 biliona kombinacji haseł i nazw użytkowników w kilka minut, zwłaszcza jeśli hasło jest proste i powszechnie używane, jak na przykład ksywka, numer telefonu, imię partnera czy imię zwierzaka. Oczywiście haker może też przeprowadzić atak siłowy, nawet jeśli hasło jest trochę trudniejsze do odgadnięcia. Atak siłowy to naprawdę skuteczny sposób na złamanie zabezpieczeń. Użyj TikToka, żeby zapobiegać atakom brute force, użyj skomplikowanego hasła. Różnica między hasłem składającym się tylko z małych liter i 6 cyfr, a hasłem dziesięciocyfrowym z mieszanymi wielkościami liter i znakami jest ogromna. Im bardziej skomplikowane hasło, tym mniejsze szanse na udany atak brute force. Włącz uwierzytelnianie wieloskładnikowe. Jeśli masz włączone uwierzytelnianie wieloskładnikowe na swoim koncie, potencjalny haker może tylko wysłać prośbę o dostęp do twojego drugiego czynnika. Hakerzy prawdopodobnie nie będą mieli dostępu do twojego urządzenie mobilne lub odcisk palca, co oznacza, że będą mieli zablokowany dostęp do swojego konta. Kolejny sposób na włamanie się na konto TikToka to wykorzystanie tzw. zerowej luki w zabezpieczeniach. Zerowa luka to nowa podatność na bezpieczeństwo, o której dostawcy oprogramowania mogą wiedzieć, ale nie ma jeszcze poprawki, która by ją naprawiła. To pozwala hakerom wykorzystać tę lukę. Jeśli haker znajdzie lukę w TikToku, na przykład w kodzie źródłowym lub bazie danych, może potencjalnie wyciekować wszystkie dane użytkowników. Jak się chronić przed zerowymi lukami? Vulnerabilities nie da się całkowicie uniknąć luk Zero Day, ale możesz podjąć kilka dodatkowych kroków bezpieczeństwa, żeby zapobiec włamaniu się hakerów do swojego konta na TikTok. Upewnij się, że używasz najnowszej wersji TikTok. Włącz uwierzytelnianie dwuskładnikowe. Ostatnim sposobem na włamanie do konta TikTok jest inżynieria społeczna. Inżynieria społeczna to nie tylko zgadywanie hasła, ale dzięki powyższym metodom można również wykorzystać inżynierię społeczną, żeby przekonać ofiarę do zalogowania się. Fałszywa strona instalująca keylogera itd. Wiele osób mówiło, żeby używać hasła z imieniem taty lub mamy, dodając do tego jakieś inne znaki. Niektórzy używają tego samego hasła do wszystkich kont, więc jeśli uda ci się zdobyć hasło do innych kont, spróbuj na TikToku. Może zadziała. Wiele osób ma to samo hasło wszędzie.
To były tylko 6 typowych luk, które mogą pozwolić hakerom na włamanie się do kont TikTok i jak się przed nimi bronić. Jestem pewien, że istnieje wiele innych technik, ale to tylko te. Kilku, których uznałem za ważnych hakerów, zawsze jest krok do przodu w znajdowaniu nowych technik, gdzie zapobieganie może na początku nie być możliwe. Dlatego powinieneś zrobić wszystko, co w twojej mocy, żeby zapewnić bezpieczeństwo swojego konta. Te metody to tylko proste techniki do hakowania konta na TikToku. Jeśli nauczysz się hackingu samodzielnie, odkryjesz zaawansowane rzeczy, które trudno przekazać osobie, która nie jest hakerem. W każdym razie mam nadzieję, że podoba Ci się ten film. Jeśli masz jakieś pytania, daj znać w komentarzach. Cieszę się, że mogę Ci odpowiedzieć. Jeśli jesteś tu pierwszy raz, zobacz inne filmy.